Hejka, witam Was w kolejnym dniu Vlogmas. Dzisiaj kolejny temat do rozmów. E, tak jak mówiłam ostatnio o prawie jazdy, to dzisiaj poopowiadam trochę o moich zaburzeniach odżywiania. Ale najpierw otworzę kalendarze adwentowe i później Wam powiem resztę. W kalendarzu, w kalendarzu z herbatkami dzisiaj herbatę czarną, cytrusowa z imbirem. Coraz bardziej świątecznie się robi. Teraz w tym kalendarzu i szesnastka i tutaj jest. No i dzisiaj znowu serduszko, więc sobie zjem. A tutaj tu jest coś takiego podłużnego, więc podejrzewam, że może być błyszczyk. O! Co to jest? Nie gadajcie. Jeżeli to jest pomadka nawilżająca do ust, to uratowało mi to życie, bo mi się właśnie moja skończyła. Ale nie chcę wypaść. Już musiałam sobie pomóc nożyczkami, ale tak to się prezentuje. Z takim ładnym opakowaniem. Tak! Powiem Wam, że dwa dni temu mi się skończyła. Boże, jak mi to uratowało życie. Nawet taka wazelinka. Ekstra. Jeszcze został mi duży kalendarz, więc chodźmy. Uwaga! I dzisiaj mamy anioła. Anioła, gdzie jest aniołek? Tu jest. O, i widzę zarąbiste rzeczy. Ale kozacko. Moje ulubione, ulubione golarki. Ulubione. Po prostu je przekocham. One są tak przekozak. Nikt mi nie zapłacił za to. One po prostu są zarąbiste. Nie mają takich tępych tych ostrzy. To nie są takie, wiecie, za dwa złote, tylko to jest naprawdę dobre. No i ulubiony kremik, znaczy do golenia. I bo ja mam taką cerę, że bardzo rzadko mi pasują jakieś y, żele, kremy do golenia, więc ten jest naprawdę spoko. I ogólnie do tego odcinka zainspirowała mnie pewna dziewczyna, która napisała komentarz, coś w stylu: Kasiu, czy możesz mi napisać yy, albo opowiedzieć na filmiku, jak schudłaś, opowiedzieć trochę o tym, bo ostatnio Wam mówiłam, że schudłam z kilka kilo, sześć siedem. Ogólnie chyba się, nie wiem, czy wypowiadałam na temat zaburzeń odżywiania, ale tak, tak je miałam. I to ogólnie się zaczęło w gimnazjum, a i na samym początku dodam, że to nie było takie, takie straszne, wiecie, że byłam anorektyczką i tak dalej, yy, czy bulimiczką, nic w ten deseń, tylko... Ale no ogólnie w moim życiu testowałam różne diety, różne wszystko, naprawdę wszystko testowałam. Ja miałam dużo przygód właśnie z tym i z zaakceptowaniem zwłaszcza siebie. No i powiem Wam moją historię, bo w gimnazjum, z tego co pamiętam, Zaczęły mi rosnąć, wiecie, tu trochę, tu trochę. Sądziłam, że jestem wtedy gruba. No i jak ja spojrzę na swoje zdjęcie, to mówię, okej. No i tak to się zaczęło, że właśnie podczas okresu świątecznego nagrywałam chyba wtedy też vlogmasy i podczas vlogmasów po prostu, po pierwsze, nie miałam czasu, żeby zająć się jedzeniem. Po drugie, miałam szkołę, do której chodziłam dzień w dzień. Po drugie, po trzecie montowałam filmiki do późna. I tak jak mówię, gdzieś to jedzenie uciekało i stres, i szkoła, i tak dalej, to zabierało mi, tak jakby zastępowało mi jedzenie, bo nie czułam głodu. No i w tamtym okresie bardzo, bardzo dużo schudłam, nie pamiętam ile, ale wiem, że miałam już takie zapadnięte policzki. Tak po prostu wyglądałam jak taki kościotrup, uważałam się wtedy, że wyglądam coraz lepiej. Ta moja waga się już tak trzymała, trzymała. No i y, miałam efekt jojo, ponieważ y, w trzeciej gimnazjum, czy w drugiej, coś takiego, y, zaczęłam bardzo, bardzo tyć, a dlatego, że po prostu moje hormony dopiero zaczęły działać i dopiero y, później się zaczęłam rozwijać, a ogólnie później miałam miesiączkę i w gimnazjum bardzo przytyłam i ważyłam siedemdziesiąt kilo. Z takiej pięćdziesięciokilogramowej dziewczynki po kilku miesiącach po prostu stworzyła się wielka kula. Ja się tym nie przejmowałam, myślałam, że jest wszystko w porządku. Później dostałam taki mocny hejt ze strony odbiorców, moich obserwatorów, jaka tu nie jestem gruba. Kompletnie popadłam w, w taką deprechę. Jeszcze wtedy miałam hejt na to, że kupiłam sobie mój telefon. Akurat jeszcze mam ten telefon, bo uzbierałam na, tego, na ten telefon swoje własne pieniądze, a wszyscy mówili, że już się zmieniam i coś tam. Po prostu hejt był totalny, nawet taki odcinek hejt na, moich, na moim kanale się pojawił. No i od tamtego czasu zaczęłam się odchudzać. Odchudzałam, no po prostu ograniczałam żarcie, bo ja wtedy mogłam wciągnąć bardzo dużo słodyczy, ogólnie jadłam bardzo dużo wszystkiego. To było takie, no wiecie, zajadanie stresu, zajadanie no swoich problemów. Tak po jakimś czasie się to unormowało. Ogólnie zaczęłam odżywiać się zdrowo, trochę o tym czytałam i moja waga zatrzymała się na sześćdziesięciu dwóch kilo. Jakoś trzy lata się ta waga trzymała, cały czas sześćdziesiąt dwa, czasami miałam sześćdziesiąt pięć. No i tak mniej więcej już nie ważyłam siedemdziesięciu kilo, tylko właśnie tak jak mówię, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć, a to pięć kilo u mnie naprawdę była duża różnica, jeżeli o to chodzi. No i ja z tą wagą w ogóle nie miałam żadnego problemu. Chodziłam na tańce, uprawiałam bardzo dużo sportu, a ta waga cały czas stała. No i się trochę wkurzyłam. No i ogólnie jak chodziłam na siłownię, no to też zapisałam się do dietetyka, który rozpisał mi niby dietę. Kupiłam bardzo dużo suplementów, które niby miały się sprawdzić i w ogóle wszystkiego.
i pomóc mi w, w trenowaniu, moja waga w ogóle nie spadała. Ona cały czas stała. Naprawdę, jadłam tak, jak rozpisana była dieta, nic nie podjadałam, bo to ja już byłam, yy, to było rok temu tak naprawdę, w drugiej liceum. No i waga stała, no i on się zastanawia, ten cały dietetyk, dlaczego? No i próbował do tego, do tego dotrzeć, dlaczego, dlaczego, dlaczego. Ja naprawdę się starałam, akurat wtedy bardzo mi sprawiała przyjemność takie chodzenie na siłownię z ciężarami, ale później zrobiło się już trochę ciężko, bo to był taki obowiązek, już nieprzyjemność, coś mi strzeliło w plecach i po prostu y, strasznie sobie zniszczyłam kręgosłup na siłowni. No i stwierdziłam, że ja kończę ze sportem. I mój, moja grupa taneczna się rozpadła, więc też nie miałam jak chodzić gdzie na tańce. Przez ten czas, przez cały rok teraz już nie trenuję nic, nie chodzę na siłownię, nie uprawiam sportu. No i właśnie tak jak mówię, w tym roku wyglądało mnie to tak, że śniadania jadłam około trzynastej. I mi się wydaje, że właśnie w tym okresie, jak teraz się ostatnio zważyłam, dlaczego ważę pięćdziesiąt sześć kilo, to nie jest zdrowe odchudzanie, bo ja tak naprawdę nie wiedziałam, że, że, że aż tak już ze mnie zleciało, bo tak jak mówię, przez cały rok, nawet gdzie trenowałam, gdzie tańczyłam, ważyłam sześćdziesiąt dwa, cały czas sześćdziesiąt dwa, cały czas sześćdziesiąt dwa i moja waga stała, stała i stała. I mi się wydaje, że to może być trochę też przez stres, zmiany trybu życia, e, zmianę trybu życia na siedzącą, czyli mniej jedzenia. Ja po prostu podczas, podczas tych zdalnych y, strasznie ograniczyłam jedzenie, potrafiłam nie jeść, nie jeść na przykład w ogóle śniadania, y, jeść obiad i tylko kolację, później cały dzień, dwa, y, całe dwanaście godzin jeszcze przesiedzieć w szkole, w szkole, na zdalnych, bez jedzenia i tak dalej, bo po prostu nie byłam głodna, bo nie miałam gdzie spalać tych kalorii i tej, tego jedzenia się robiło coraz, coraz mniej. A jeszcze wrócę do tych y, całych moich początków. Dlaczego nazwałam ten odcinek zaburzenia odżywiania? Ponieważ y, miałam też problemy y, ze względu na miesiączkę. Moja miesiączka się zatrzymała w tamtym momencie. Jak, jak już dostałam ją w gimnazjum, to tak po roku czasu ona się zatrzymała. I zatrzymała się i miałam bardzo duży problem z tym, żeby ona powróciła. No miałam taką też wtedy depresję, ja w ogóle miałam jakieś takie wahania nastroju. Teraz jest wszystko w porządku i właśnie się sama e, zastanawiam i dochodzę do tego, dlaczego też jak już ważę te pięćdziesiąt sześć kilo, czy, czy, czy już nie wiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem, to zastanawiam się, y, co mogło być tego przyczyną. Tego akurat nie robiłam specjalnie, ok? I od razu Wam dam poradę. Jeżeli lubicie swoje ciało, to bardzo się cieszę, a jeżeli nie lubicie swojego ciała, to starajcie się je zaakceptować, bo ja szczerze mam kompletnie wywalone teraz, zwłaszcza teraz wywalone w to, czy ja będę siedzieć tak, Czy mój brzuch będzie siedział tak? Ja po prostu mam, tak jak mówię, wywalone, czy bo ja nie jestem perfekcyjna, może ktoś mnie za taką udawać, ale, ale tak jak mówię, mam brzuszek, mam, mam duże, duże piersi, małą dupę i, i tak to, <laughs> tak to wygląda, że ja siebie, siebie po prostu akceptuję taką, jaką jestem. Jeżeli chcecie za to schudnąć, to mogę Wam jedynie doradzić, że nie róbcie, nie powtarzajcie moich błędów, nie, nie zaczynajcie żadnych głodówek, tylko róbcie to świadomie. I teraz w tych czasach jest bardzo dużo diet, bardzo dużo takich zdrowych diet. Yy, obserwuję bardzo dużo fitnessiarzy i tak dalej. Takich naprawdę, którzy są zaznajomieni w to i którzy dają rady, jak ćwiczyć, dają własne treningi. Powiem Wam, że to naprawdę nie musi być tak, że w tych czasach musicie się głodować, bo tak, no, tak naprawdę możecie ćwiczyć w domu, jest bardzo dużo sprzętów, bardzo dużo, coraz więcej ćwiczeń e, tworzonych w domu właśnie specjalnie, bo pandemia jest i tak dalej, więc trzeba tylko motywacji i chęci do tego, żeby zacząć ćwiczyć. Ja tej motywacji nie mam, ja na razie się czuję z tym dobrze, jak wyglądam i potrzebuję trochę więcej ruchu, potrzebuję się mniej więcej porozciągać albo, no nie wiem, po prostu się poruszać, bo ja uwielbiam sport. Uwielbiam na przykład tańczyć, no nie lubię jakoś biegać na bieżni, nie lubię jeździć na jakichś rowerkach, to jest dla mnie po prostu nudne. Także opowiedziałam Wam trochę mojej historii, się z Wam zwierzyłam, bo nie wiem, czy jakoś mówiłam o tym na kanale, ale mogliście to pewnie zauważyć, że miałam taki skok, że z takiej chudinki później na, na taką grubszą osobę, później znowu schudłam, teraz jeszcze schudłam i właśnie tak to, tak to wygląda u mnie. Na razie, tak jak mówię, trzymam się dobrze, ja nie mam zaburzeń odżywiania, kiedyś miałam problemy z tym. Ja byłam w ogóle wtedy takim mistrzem i miałam obsesję na punkcie wyliczania kalorii. Ja nawet wiedziałam wtedy, ile ser ma kalorii, każdy rodzaj i naprawdę to była już obsesja. Jak coś, to dawajcie znać, na jaki jeszcze temat z mojego życia chcielibyście się dowiedzieć. Jak jeszcze macie jakieś pytania, może nie opowiedziałam czegoś dokładnie, to dawajcie znać. Chciałam powiedzieć tak w skrócie. Zdrówko, kochajcie siebie, a ja kocham Was. Pa, pa!